Szanowni Państwo, znajdujemy się w miejscowości Miedzna w województwie mazowieckim, tuż przy głównej ulicy Węgrowskiej, która prowadzi do centrum miejscowości, a po mojej lewej stronie znajduje się nieruchomość inwestycyjna o powierzchni prawie dwa tysiące osiemset metrów kwadratowych z budynkiem gospodarczym, która idealnie nadaje się pod sklep wielkopowierzchniowy, na który bez problemu możemy uzyskać warunki zabudowy. Serdecznie zapraszam do obejrzenia nieruchomości.
Oferujemy Państwu na sprzedaż nieruchomość inwestycyjną, idealną pod sklep wielkopowierzchniowy, znajdującą się w województwie mazowieckim, powiecie węgrowskim, w miejscowości Miedzna. Działko o numerze tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden na trzy i powierzchni dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych, która posiada kształt trapezu o wymiarach czterdzieści cztery metry bieżące na czterdzieści siedem metrów bieżących na siedemdziesiąt metrów bieżących na pięćdziesiąt osiem metrów bieżących. Nieruchomość położona jest w centrum miejscowości Miedzna, przy głównej i ruchliwej ulicy z bezpośrednim wjazdem. Media dostępne to prąd oraz woda na działce, natomiast kanalizacja jest w drodze. Na działce znajduje się budynek produkcyjno-usługowy o powierzchni około dwustu metrów kwadratowych oraz budynek gospodarczy dla rolnictwa o powierzchni około czterdziestu dwóch metrów kwadratowych, które znajdują się w bardzo dobrym stanie. Do Węgorowa i Sokołowa Podlaskiego dojedziemy w piętnaście minut samochodem, natomiast Warszawa oddalona jest o sto kilometrów. W pobliżu nieruchomości znajdują się między innymi ruiny dawnego dworu obronnego, urząd gminy, bank, restauracje, zajazd, stacja paliw, apteka, park i tereny leśne. Idealne miejsce na sklepy sieciowe typu Biedronka, Chorten, Żabka, Lewiatan, Groszek, Netto, Stokrotka, Mrówka oraz inwestycję produkcyjno-usługową lub przemysłową. Według wydanych warunków zabudowy na działce można wybudować budynek handlowo-usługowy o powierzchni sprzedaży do czterystu metrów kwadratowych wraz z zadaszeniem nad strefą dostaw. Czytał Dawid Al-Sadi.
Jeśli spodobała Ci się oferta tej nieruchomości, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Michał Dąbrowski, REMAX City.